Cześć, jesteśmy na przejeździe kolejowym w Bogaczewie na drodze na Weklice. I tutaj, jak tutaj dojechałem, to lekko się wkurzyłem, gdyż patrzcie, co tutaj się stało z naszymi napędami z wóz. Nie dość, że są zregenerowane przez P A P, to jeszcze im drągi wymienili na monaty. Co to ma znaczyć? Ludzie! Co to jest? Tutaj na tym przejeździe kolejowym nagrywał również przejazdy kolejowe L K dwieście cztery, jak i Elbląski M K też tutaj nagrywał, ale oni nagrywali tutaj napędy jeszcze przed regeneracją. Ponieważ kiedyś tutaj, tutaj były w ogóle kolstery, a teraz mamy tutaj zregenerowane przez P A P i mamy tutaj drągi Monata. A co my tutaj mamy? Jak to jest T L K L D, to ja idę na ogródek i zrobię fikołka, ale chyba to jest T L K L D. Także, jeżeli to jest T L K L D, nie, nie wiem, jak wam to udowodnię, że tego fikołka zrobiłem, ale ten, jak, jakoś na pewno wam udowodnię. I podobno w ogóle w Karczowiskach wywalili ten T L K L D. Trzeba będzie to koniecznie sprawdzić. Ja mam i ten. Proszę, tutaj mamy znak przekreślony Bogaczewo. Szlak na Elbląg. Szlak na Olsztyn i tam jest Braniewo też. Ponieważ to jest linia kolejowa dwieście cztery Malbork-Braniewo. No i, no i tam jest tak, tak, tak naprawdę szlak na Braniewo, ale ja już tak z przyzwyczajenia nie mówię, że to jest szlak na Olsztyn. Gdyż po prostu ja już jestem przyzwyczajony, że tam jest Olsztyn. Także ja już będę czekał na pociąg i już widzimy się podczas przelotu. Jest, mamy tutaj piękny T L K L D. Jeżeli, jeżeli został w Karczowiskach, jeżeli wywalili ten T L K L D w Karczowiskach, to to jest najbliższy T L K L D w Elbląga. I przy okazji, kiedy tutaj czekałem, to zauważyłem również tam semafory kształtowe, jak sami widzicie. Już rzadkość na wymarciu.
Tutaj w Bogaczewie. Dobrze, to ja będę opisywał teraz to, co nie było właśnie na filmach Przejazdy kolejowe L K dwieście cztery i Elbląskiego M K. No po pierwsze mamy tutaj nowe właśnie, no może nie nowe, o, ten, zregenerowane napędy z W S I A G D pięćdziesiąt, yy, zregenerowane zostały przez P A P. I mamy tutaj również drągi, nowe drągi Monata. Kurde, stare drągi były lepsze. Takie ten, były metalowe, a to są zapewne plastik. A proszę, nawet jakiś robal tu łazi. Ale my tutaj nie o robalach, tylko ten. Wracając jeszcze do tematu, jak można było zauważyć na filmie Elbląskiego M K, który jeszcze wtedy nie, nie, nie ciął filmów, to widzieliście, że na tym przejeździe kolejowym się długo czeka. Także ja wam zaraz czekanie tutaj wytnę. Ale jest, jest piękny T L K L D, już wiem gdzie jeździć. To ja już się od przejazdu odsunę i widzimy się, jak pociąg tutaj dojedzie. Jedzie Regio, jak sami widzicie. Mamy tutaj Regio, jeszcze nie widziałem jaki to. Wiem, że jedzie do Olsztyna Głównego. Czyżby kibelek? Jak kibelek to fajnie, będę miał kolejny elektryczny zespół trakcyjny E N pięćdziesiąt siedem na filmie. No, kibelek. Piękny kibelek starodawny. Chociaż wolałbym elektryczny zespół trakcyjny E D, E D sto sześćdziesiąt, czyli Flir-, Flirta trzy, albo E D sto sześćdziesiąt jeden, czyli Darta. P S Dart. Ale no niestety tutaj są w ogóle za, za, za słabe tory, że tak powiem. No, no nie da. Nie ma tutaj w ogóle czegoś takiego. Ten pociąg sobie tutaj stoi. Ale jestem naprawdę zły, że te, że te ten, że, je, że te napędy tutaj wymienili. W ogóle tutaj kupa muszek lata. Zapewne za-, będę cały w bąblach zaraz. Ale nagrywki wymagają sporych poświęceń. Nie wiem, czy to nam trąbnął, czy na przejazd. Olsztyn Główny. Dobrze. Mam nadzieję, że ten T L K L D będzie dzwonić przy podnoszeniu.
Co, podnoszą się, czy drugi będzie jechał? Też nie, drugi na, na sto procent nie będzie jechał. Wiecie w ogóle jak... O, podnosi się i proszę. Wiecie w ogóle jak rzadko jeżdżą na tej linii pociągi? To jest jakaś tragedia normalnie. Chciałem sobie tutaj sam pociągiem przyjechać, ale się okazało, że jakbym tutaj nagrał przelot, to bym musiał tutaj cztery godziny sterczyć na tym przejeździe kolejowym. Jeszcze sobie szczytamy numer skrzyżowania i kończymy odcinek. A numer skrzyżowania tego przejazdu to dwieście cztery zero czterdzieści jeden sześćset pięćdziesiąt osiem. Także już nie ma co przedłużać. Z tego miejsca zdawał dla Was relację Mati zero osiem. Cześć!